Siema. Witam wszystkich oglądaczy moich. Pozdrowionka z Włodarza, z góry Włodarz i pozdrowienia dla Toma Dublina, przede wszystkim dla Kiki Radka, dla Dynamit Anlager Grupę, dla Paleostone, dla Michaela, dla Arka z Inowłodzia, dla kolegi, który się kryje pod Biegam po wsi. Pozdrowionka dla wszystkich oglądaczy moich. Ogólnie, co tu wymieniać? Superowo jest, panowie. Pozdrowienia mocno, gorąco, świeże powietrze. 25 kwiecień 2021. Jednodniowa wyprawa, spontan. Udało się. A my lecimy dalej. Na razie trzymajcie się wszyscy zdrowo. I siema.